Siema, siema, ja jestem oczywiście Dravius i dzisiaj zajmę się miksturą zatrucia. Teraz wyświetlają wam się osoby, które prosiły o tę miksturę w komentarzach. Dobra, nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Na początku standardowo tworzymy bazę z brodawki. Żeby powstała nam mikstura trucizny, to do bazy dodajemy oko pająka. Podstawowa mikstura zatrucia trwa 45 sekund i zadaje pół serca co 2,5 sekundy. Jeżeli chcesz się bardziej popastwić nad swoim przeciwnikiem, to możesz również wydłużyć czas tego efektu, dodając redstone i wtedy trucizna będzie trwała dwa razy dłużej. Jeżeli chcemy zwiększyć obrażenia zadawane w czasie, to dodajemy glowstone'owy pył. Dzięki temu nasza mikstura będzie trwała co prawda tylko 21 sekund, ale częstotliwość, z jaką będzie zadawała obrażenia, spada do 1,2 sekundy, czyli dwa razy częściej niż podstawowa. Pamiętajcie, żeby zrobić z nich mikstury rzucane, bo raczej żaden z waszych przeciwników nie wypije z własnej woli tej paskudnej mikstury. A, no i pamiętajcie, że trucizna nie zabija, tylko zostawia pół serduszka. Trzymajcie się, narka.